Tak sprawdzałam, czy żyjesz.
Dobra.
Nie no kur...
Ja pierdolę.
Jebany mam tą grę! Nie wiem kurwa, jebanych nie jestem kurwa zapierdolony kurwa rajon. Ta gra jest tak niesprawiedliwa.
O kurwa.
Czekaj, nie nerwuj się. Ja ci
Oj tak.
Nie wiem.
Blitzcrank. Czemu te skórki do Tryndamera są tak brzydkie?
Że są ładniejsze.
Tryndamere jest starym czempionem i nie dostawał tego, no to wygląda jak gówno.
Ta?
Nie no, sam Tryndamere nie jest jakiś zły, ale powinien dostać reworka na wszystkiego spella.
Wygląda jak gówno.
No.
Dzięki babci. Dzięki.
Spoko.
Dzięki. Dzięki, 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 dzięki.
Tryndamere.
Kazik, Ta zabrał mi mojego warda.
Kazik.
Kazik?
Ej, ej, siema. Czy to jest fajny talon mój?
O, przyszedłeś, przyszłaś mi napidować talona?
Siema, ja Siema, ja fan.
Nie bierz jej! No ty szmat! Kurczę!
Siema, ja fan. Co to było?
Jeszcze nie słyszeli mój...
Dźwięk!
Nie słyszeli mojego śmiechu, no tak, są ludzie jeszcze, którzy mnie nie znają, kurwa.
Wygląda jak gówno i wiecie co jeszcze wygląda jak gówno? Bao.
Dzięki, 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 dzięki.
Wczoraj se siedziałem do, do, nie wiem, szóstej.
Nie, Nemo, grasz ze mną w The Foresta, koniec.
No.
Kurwo jebana.
Ne, ne, ne.
Proszę, no ale po co to pobrałeś?
No właśnie nie wiem.
Proszę, no Nemo.
Zagrałem, wszedłem, nie podoba mi się, wyjebało mnie dwa razy.
Ej, chodź, odpalaj grę.
Nie.
Odpalaj.
Nie.
Odpalaj.
Nie.
No ale dlaczego?
Mi się nie chce.
Ty jesteś szmatą.
Twelve seconds later.
No ale odpal tego do Forestu, bo ci zajebie kupo.
Yy, Nie.
Two hours later.
Masz, kurwa, odpalić The Foresta.
Nie, pierdoli mnie te pierdoli mnie las, rozumiesz?
No
Las mnie pierdoli.
Jesteś ciapakiem.
Tak jak... Pierdoli, pierdoli, pierdoli mnie las, las mnie pierdoli, las mnie pierdoli, las mnie pierdoli, pierdoli mnie las.
Jesteś ciapakiem, ruchany w dupę geju, pierdolony, przez lesiana, kurwa. No, masz rację, masz rację, leśny cię pierdoli.
No leśny mnie pierdoli, no co ja będę.
Dobra, odpalasz League of Legends. Yy...
Bierz do ręki, bierz do ręki, bierz do ręki, bierz do ręki,
Dzięki, no i przez to dzięki, dzięki, dzięki.
Bierz do ręki, bierz do ręki.
Będzie dajwował? O kurwa.
O, gang nam idzie, ja pierdola.
Ja pierdolę, tu wchodzisz. Jebany.
Żyjemy. Heal?
Sorry, zasnęłam na chwilę.
Nie, no dlatego nie lubię, jak ma Jairasa.
Żartowałam, no przecież go wyhealowałam.
Ja pierdola, Essa!
O, wyszło fajnie.
Jo.
Siema.
Kamil wali konia?
Tak. A co, też byś chciał, nie?
Ja już się waliłem.
A, no dobra.
Chociaż w sumie, czemu nie?
Nie, nie, nie.
Zaraz wracam.
Nie, zostajesz tu. Czy naprawdę on ma downa takiego? No nie.
Nie, nie no jestem, tylko <laughs> sprawdzałem twoją reakcję.
No, no. Dzięki.
Bierz do ręki.
Ale Kiriana nie ma, dzięki.
Aha, bierz do ręki.
Jest Shaco, który o, zabije klona i pół teamu jest zestunowana. Dobra, weszło gi... <laughs> To było piękne. Dobra, to jest, to jest tryhardzik.
W jakiej kolejności mi się to zakolejkowało, przepraszam bardzo.
E, chyba na raz obydwa? <laughs> Nie wiem.
tak się da w ogóle?
Nie, nie poddawajmy jeszcze tego.
Poddajemy, bo ja już nerkę odpaliłem.
No nie.
Bierz do ręki, bierz do ręki, bierz do ręki, bierz do ręki, bierz do ręki,
Się, przekonaliście.
Bierz do ręki.
Watsona.
No Watsona i Watson miał wąsa.
Kurde, nie mogę sobie iść robić jedzenie, bo zaraz ja rysuję. Ah.
Giorno, giorno, buongiorno.
Giorno Giovanna.
Giorno Giova.
Błagam, wstań z tego krzesła, wyjebij tym krzesłem i usiądź na nie z powrotem. Na nich.
Po prostu się wyciszę.
Nie. Wycisz ich dwóch.
No.
Powiedz, że tobie jak grasz, kurwa, albo daj nas na głośnik.
Murzyn?
Czy to jest to, o czym... A, myślałam, już miałam nawet bia... Co to było?
Nie, Nic, myślę. To, to jest...
Wielkie umysły myślą podobnie.
Widzę, że para ma para.
Kurwa.
Co to będę? A, jaki chuj.
Dobra, typ jest czerwony, pewnie jest, nie wiem, spalony cały we krwi.
Nawet nie wiem, że to jest czerwony.
A no tak.
Chodzi o niepełnosprawność.
To, że ma ulewitowany kręgosłup, to nie znaczy, że jest niepełnosprawny, okej?
Takim czymś to powinien się...
Trójkątnogłowy.
Nos, ale co nos?
Dobra, wiecie co, kurwa, jestem głodny.
George Floyd! Trend. Jaki trend? Czemu to jest trend?
Jak ona, jak ona
Nie mogę! Po prostu... To jest niepojęte.
Serio? Ja pierdolę.
Z W! Idę je zrobić sobie żarcie.
Dzięki, dzięki, dzięki.
Bierz do ręki, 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 bierz do ręki.
Że potrzebuję pomocy i ich zabijemy. Au, au.
Kurwa.
Nie wkurwia. Zabiłem, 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 widzowie, zabiłem!
Babcia, przeczekaj sekundę!
Ari, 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 ari! Arrivederci!
O, jest taki kompakt Izrael w ogóle, widzowie. Mm, tak, no.
Powiem ci tak, chłopie. Wiesz, jak nazwij serię?
Jak?
Na pewno nie agresywne shoty z ligi.
Ej!
To jest Jezus. Senpo, jak on... Weź, zrób z tego shota i wklej to na sam koniec.